Nowenna do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa wstępna. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj, kieruj, wzmacniaj i pocieszaj mnie. Powiedz mi, co mam czynić i rozkaż mi to wykonać. Poddaję się chętnie wszystkiemu, co ode mnie zażądasz. Pragnę przyjąć wszystko, co na mnie dopuścisz. Daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę. Amen. Dzień piąty. Pismo Święte poucza. Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Panie Jezu Chryste, dzięki mieszkającemu w nas Duchowi Świętemu, modlitwa nasza zdolna jest ujarzmić szatana i pokusy świata, a także zdolna jest wielbić Ciebie wraz z Ojcem i Duchem Świętym. Amen. Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, pochodzący od Ojca i Syna, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś na początku świata unosił się nad wodami i udzieliłeś im płodności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś przemawiał przez święte sługi Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, którego namaszczenie daje nam poznać wszystkie rzeczy, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który dajesz świadectwo o Jezusie Chrystusie, zmiłuj się nad nami. Duchu Prawdy, który nas nauczasz wszystkiego, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który zstąpił na Maryję Pannę, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, w nas przebywający, zmiłuj się nad nami. Duchu różnorakich łask, zmiłuj się nad nami.
Duchu przenikający skrytości Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który zstąpił na Jezusa Chrystusa w postaci gołębicy, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przez którego na nowo się rodzimy, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, napełniający nasze serca miłością, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przysposabiający nas za dzieci Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który zstąpił na apostołów w postaci ognistych języków, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który według swej woli wszystkim rozdajesz dary, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od wszelkiego złego zachowaj nas, Panie. Od wszelkiego grzechu zachowaj nas, Panie. Od pokusy i zasadzek złego ducha zachowaj nas, Panie. Od zuchwałości i rozpaczy zachowaj nas, Panie. Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej zmazy ciała i duszy zachowaj nas, Panie. Od wszelkich złych duchów zachowaj nas, Panie. Abyśmy żyjąc duchem nie szli za skłonnościami ciała. Wysłuchaj nas, Panie, abyśmy nigdy nie zasmucali Ciebie, któryś jest świętym Duchem Bożym. Wysłuchaj nas, Panie, abyśmy zachowali jedność umysłów, dążąc do pokoju. Wysłuchaj nas, Panie, abyśmy łatwo nie wierzyli wszystkim duchom. Wysłuchaj nas, Panie, abyś w nas odnowił ducha prawego. Wysłuchaj nas, Panie, abyś nas prostą drogą prowadził ku zbawieniu wiecznemu. Wysłuchaj nas, Panie, abyś nas umacniał Twym wszechwładnym duchem. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary, przybądź i napełnij serca Twoich sług swoją łaską. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroń od wszelkiego złego. Amen.